Cześć, z tej strony Chorąży Beton. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć trochę o sobie, opowiedzieć moją historię, gdzie i kiedy, może to nie, ale przez ile lat służyłem. Przygodę z wojskiem zacząłem od Szkoły Podoficerskiej Sił Powietrznych w Dęblinie. Skończyłem tą szkołę po niecałym roku na kierunku służba inżynieryjno-lotnicza, osprzęt, samolot Su dwadzieścia dwa. Trafiłem do jednostki w Pruszczu Gdańskim. Przesłużyłem tam dziewięć lat i po dziewięciu latach przeniosłem się do jednostki w Warszawie. I po kolejnych dziewięciu latach, czyli razem będzie osiemnaście lat, odszedłem na emeryturę. Miałem jeszcze to szczęście, że przepisy, które zostały później zmienione, mnie nie obowiązywały i mogłem odejść po piętnastu latach. I była to jedna z lepszych decyzji, żeby już nie mieć do czynienia z tym, co się dzieje. Jako osprzętowiec pracowałem na śmigłowcach Mi dwa, Mi dwadzieścia cztery w Pruszczu Gdańskim i na śmigłowcach Mi osiem i Mi S, czyli W trzy w Warszawie. Niektórzy mogą uważać, że to całkiem łatwa praca. No nie była to łatwa praca, ponieważ jako osoby obsługujące odpowiadaliśmy za dopuszczenie śmigłowców do lotu, czyli według wszystkich przepisów, wszystkich instrukcji uznawaliśmy, że śmigłowiec jest sprawny, nie ma żadnych usterek i może wykonać lot. Czyli de facto odpowiadaliśmy trochę za życie pilotów i osób, które znajdują się na pokładzie. W Warszawie oprócz pilotów dochodziły jeszcze osoby, które w naszym kraju sprawują władzę, ponieważ jednostka w Warszawie jest to jednostka, która transportuje najważniejsze osoby w państwie. Służąc w Pruszczu miałem okazję skorzystać z usług biura podróży, jednego chyba z najlepszych, czyli Montravel, z którym wybrałem się na misję do Afganistanu. Byłem tam przez pół roku, była to jedna zmiana i też jako obsługa śmigłowców Mi dwadzieścia cztery.
Po pewnym czasie, będąc na, na misji już, ktoś musiał wrócić do kraju. Jako że ja jeszcze wtedy nie miałem dopuszczeń do wykonywania obsług, ponieważ byłem dopuszczony do Mi dwa, do Mi dwadzieścia cztery jeszcze nie, bo nie było szkoleń w Dęblinie. Przenieśli mnie z obsługi śmigłowców do P W L-u, czyli Polowego Warsztatu Lotniczego. No, na jakieś dwa, trzy tygodnie mnie przenieśli, to już było pod sam koniec misji, ale wtedy nie obsługiwałem śmigłowców, tylko zajmowałem się łataniem dziur czy jakieś różne takie rzeczy. Jeżeli by Was zastanawiało, jakim cudem ktoś, kto nie ma dopuszczeń do śmigłowca, obsługiwał śmigłowce, otóż w Afganistanie nie wykonywałem samodzielnie obsług, tylko zgodnie z przepisami, które są, wykonywałem te obsługi pod nadzorem osób, które mają już dopuszczenia. Mam kilka ciekawych historyjek z Afganistanu, także zapraszam do subskrypcji, jeżeli chcecie usłyszeć. Mam nadzieję, że nie przerazi Was to trochę. Dlaczego ten kanał? Ten kanał dlatego, że próbowałem różnych rzeczy. Między innymi z odejściem na emeryturę próbowałem się skontaktować z naszym ministrem i z sekretarzami stanu w ministerstwie odnośnie odchodzenia na emeryturę żołnierzy i jaki to tak na dobrą sprawę jest proces, który powinien być przyjemny. Mamy dwudziesty pierwszy wiek. Odpowiedź dostałem po miesiącu, że w sumie jest od tego specjalny departament, który się tym zajmuje, no ale jak to w wojsku bywa, może za pięćdziesiąt lat coś zrobią, bo podczas ostatnich lat, kiedy wiem, że wszystkie firmy już w zasadzie odchodziły od obiegu papierowego, czyli drukowania wniosków i wszystkiego na papierze, w wojsku weszło to dopiero w zasadzie po moim przeniesieniu do Warszawy, czyli to było no, przed dwa tysiące dwudziestym rokiem. Dokładnie nie powiem, żeby nie było, żeby było trudniej mnie znaleźć. Jakby ktoś chciał, ale jeżeli ktoś chce, zapraszam do kontaktu, mail jest podany, możemy porozmawiać na różne e, tematy.
Odejście samo na emeryturę, i to nie tylko moje, to koledzy, którzy odchodzili i wcześniej, i później mieli podobne doświadczenie, no nie było to przyjemne. Jak ktoś, kto osiemnaście lat poświęcił służbie dla kraju, powinien w zasadzie mieć łatwo przejść na emeryturę, tak? I zająć się innymi e, rzeczami. No nie było tak. Odchodziłem z końcem sierpnia, ale tak na dobrą sprawę mogłem dopiero przenieść się tutaj, gdzie, gdzie w tej chwili mieszkam, bo już nie mieszkam na razie w Warszawie, e, po półtora miesiąca. Dlaczego? Bo brakowało jednego papierka. Ale najciekawsze jest to, że od momentu przeniesienia z Pruszcza do Warszawy wszystkie należności, między innymi dodatek za bezpośrednią obsługę statków powietrznych, o który tutaj chodziło, dostawałem taki, jaki powinienem dostawać. Są różne progi, jest próg zero, później po dziesięciu latach jest podwyższony i po kolejnych dziesięciu, czyli po dwudziestu latach służby jest jeszcze wyższy. I po swoich dziesięciu e, latach służby na betonie, czyli po dziesięciu latach wykonywania obsług, dostałem wyższy dodatek. Okazało się, że w jednostce w Warszawie brakuje tego dokumentu i załatwienie tego dokumentu to była masakra. Półtora miesiąca czekania. Nie mogłem zadzwonić do jednostki do Pruszcza i powiedzieć: ej, słuchajcie, no potrzebuję taki kwitek, bo wszystko z tego, co mi powiedzieli, musi przejść przez dowódcę. I wiem, że to jest zrozumiałe, ale no trochę szybciej się to powinno odbywać. Mamy dwudziesty pierwszy wiek. Powinny być systemy, powinno być według mnie jedno kliknięcie, ciach, wyślij dokumenty do biura emerytalnego, wszystkie, tak? Każdy żołnierz ma założoną teczkę papierową i w specjalnym systemie, który jest. Dlaczego nie można tego w ten sposób zrobić? No to właśnie ministerstwo na maila mojego, nawet nie ministerstwo, tylko chyba departament kadr, albo sprawdzę później, odpowiedziało, że jest specjalny departament od cyfryzacji czy jakiejś innej rzeczy w wojsku i on się tym zajmuje, no ale jak już wspomniałem, może za pięćdziesiąt lat to coś będzie. I koledzy, którzy odchodzili, mieli podobnie. Jeden się zdenerwował i w końcu już nie do biura emerytalnego, tylko do innego biura zabrał całą swoją rodzinę, żeby podpisali dokumenty, bo pani w biurze coś powiedziała, że jej nie pasuje. Drugi kolega, który niedawno odchodził, miał dokładnie takie same przygody, musiał kilka razy wracać już po odejściu, czyli de facto kiedy już nie jest żołnierzem. Musiał wracać do jednostki, bo w biurze emerytalnym powiedzieli, że mu brakuje jakichś kwitków.
To tyle będzie na dzisiaj. W następnym filmiku może już opowiem coś o misji więcej, jakie ciekawe przygody tam były, więc zasubskrybuj, jeżeli chcesz się dowiedzieć, co działo się w Afganistanie, ale także jeżeli chcesz się dowiedzieć, co sądzę o tym wszystkim, co się dzieje, jak bardzo jesteśmy przygotowani na różne zagrożenia. Także zasubskrybuj, jeżeli chcesz coś się dowiedzieć, albo jeżeli masz jakieś uwagi czy coś, zostaw komentarz, łapkę w górę najlepiej pod tym filmem i do zobaczenia następnym razem.